Mało mówi się na temat roli i zadań psychologa, który jest zatrudniony na oddziałach szpitalnych, ale oddziałach, w których leczone są schorzenia somatyczne. Jeżeli mówimy o psychologu, który jest zatrudniony w szpitalu, to zazwyczaj kojarzy nam się ta praca ze szpitalem psychiatrycznym, z oddziałami ogólnopsychiatrycznymi, z oddziałami stacjonarnymi, z oddziałami dziennymi. Natomiast psycholog zatrudniony w szpitalach z oddziałami somatycznymi to jest temat, który rzadko jest podejmowany tak naprawdę i rzadko też się mówi o tym, co tak naprawdę psycholog ma do roboty na takich oddziałach. My też mamy stosunkowo niewiele podręczników, z których może, mogą przyszli adepci psychologii, którzy decydują się na pracę na oddziałach somatycznych. Mamy niewiele takich podręczników, z których można korzystać, ponieważ psycholog, który jest zatrudniony chociażby na kardiologii, kardiochirurgii, to psycholog, specjalista, który z jednej strony ma mieć wiedzę dotyczącą poradnictwa psychologicznego, wsparcia interwencji kryzysowej i tym właśnie zajmuje się psycholog na oddziale chorób somatycznych, ale z drugiej strony musi mieć też wiedzę taką, bym powiedziała, troszkę medyczną, czyli wiedzę dotyczącą specyficznych schorzeń. Jeżeli zajmuje się pacjentami, chociażby pacjentami kardiologicznymi, no to dobrze by było, żeby wiedział, jak przebiegają różne choroby, jak przebiegają zabiegi, w jaki sposób są leczone, jakie są efekty uboczne chociażby zabiegów kardiochirurgicznych i my musimy taką wiedzę posiadać. Także jest to, można powiedzieć, też tak naprawdę temat jeszcze nie do końca doprecyzowany, nie do końca um, określony, chociażby jeżeli chodzi o wiedzę akademicką i publikacje, których, z których my korzystamy. Jeżeli chodzi o stricte już o zadania i rolę psychologa na oddziałach somatycznych, to po pierwsze jest to wsparcie, po drugie jest to też wsparcie informacyjne, psychoedukacja, a to jest interwencja kryzysowa, bo trzeba o tym pamiętać, że większość pacjentów, którzy znajdują się w szpitalu, to są osoby, które cierpią na choroby przewlekłe, ale to też są osoby, które nagle dowiedziały się o trudnej być może dla siebie diagnozie. Stąd też wiedza dotycząca tego, w jaki sposób rozmawiać z osobą w kryzysie, jest nieodzownym elementem tak naprawdę warsztatu psychologa, który jest zatrudniony w szpitalu z oddziałami somatycznymi. Należy pamiętać również, że psycholog zatrudniony w takim szpitalu nie pracuje tylko i wyłącznie z pacjentem. Bardzo ważne jest miejsce naszego pacjenta w systemie rodzinnym. Rodzina potrafi zrobić naprawdę tak Kolokwialnie mówiąc, dobrą robotę, ale czasami może też trochę przeszkadzać w leczeniu. Z mojego doświadczenia pamiętam na przykład rodziny, które bardzo chciały jakby osłodzić ten trud pacjenta, który był hospitalizowany i przynosiły na przykład czekoladki, standardowo Merci, Raffaello, inne no, przepyszne rzeczy. Natomiast u pacjenta akurat wykryto cukrzycę i wiadomo było, że a, tego typu pyszne rzeczy, ale no, tych rzeczy on nie powinien jeść. I cały element psychoedukacji dedykowanej rodzinie pacjenta. Kolejnym elementem pracy psychologa na oddziałach szpitalnych jest wspieranie personelu medycznego. W dwa tysiące drugim roku została wydana przez wydawnictwo Uniwersytetu Jagiellońskiego książka Marka Motyki pod tytułem Psychoterapia elementarna w opiece ogólnomedycznej. Bardzo ciekawy model przedstawia autor w swojej publikacji, mianowicie pokazuje, że psycholog może być również konsultantem dla personelu medycznego, że tak naprawdę taka podstawowa psychoterapia czy terapia, wsparcie, ona dzieje się przy pomocy osób zatrudnionych w szpitalu nie na stanowisku psychologa, ale dzieje się przez osobę lekarza, przez osobę pielęgniarki, przez osobę fizjoterapeuty. To oni swoją postawą, swoimi kompetencjami komunikacyjnymi e, potrafią bardzo dużo zdziałać, chociażby kojąc tak naprawdę e, trudne emocje, których doświadcza pacjent, komunikując ważne informacje w taki sposób, aby nie były zagrażające dla pacjenta. I tu jest duży obszar tak naprawdę wsparcia, które my, psychologowie, możemy świadczyć również dla personelu medycznego, co nie jest też taką rzeczą prostą i łatwą. Personel medyczny bardzo często przeżywa podobne kryzysy jak pacjenci. Jest narażony na bardzo duży stres. Lekarze, pielęgniarki, fizjoterapeuci, oni towarzyszą pacjentom niejednokrotnie znacznie częściej, dłużej, intensywniej niż psycholog. I oni również wymagają wsparcia, oni również przeżywają niezwykle trudne momenty i my, jako psychologowie, jako specjaliści jesteśmy również im potrzebni. Ja już wcześniej wspominałam, że współpraca z personelem medycznym nie zawsze jest taka łatwa i prosta. Z mojego doświadczenia, kiedy staję się tak naprawdę członkiem zespołu terapeutycznego, kiedy staję się też nie tylko psychologiem specjalistą, ale staję się też po prostu koleżanką z pracy, łatwiej jest się dogadać, łatwiej pewne rzeczy konsultować i myślę, że nie da się tak naprawdę pracować w szpitalu jako psycholog bez współpracy z pozostałym personelem medycznym, po prostu. Więc tak jak już wspominałam, z jednej strony jesteśmy trochę po to, żeby też pokazać naszym współpracownikom pewne elementy, których oni być może nie zauważają, dlatego że oni są wykształceni w innym kierunku. Wiadomo, od czego jest lekarz, wiadomo, od czego jest pielęgniarka i fizjoterapeuta. Natomiast psycholog ma wiedzę, nie nazwałabym tej wiedzy tajemną, ale ma wiedzę Dotyczącą pewnych procesów, które nie są tak jawne i oczywiste i tak namacalne. Kiedy pacjent na przykład ma etykietę tak zwanego pacjenta roszczeniowego albo agresywnego, czego ja zresztą bardzo nie lubię, bo ostatnia rzecz w naszym, w naszej pracy, mówię oczywiście o pracy psychologa, to, ety, to etykietyzowanie. Natomiast kiedy zdarza się, że pacjent właśnie jest, um, posiada tą etykietę chociażby pacjenta roszczeniowego, to warto zadać sobie pytanie, z jakiego powodu on tak się zachowuje. Żeby nie brać jego zachowania bezpośrednio, nie odbierać bezpośrednio personalnie. Więc z jednej strony jesteśmy trochę takim mediatorem, pośrednikiem między pacjentem a personelem medycznym. Z drugiej strony wspieramy personel medyczny i moje doświadczenie też pozwala mi powiedzieć, że kiedy ja już jestem zaakceptowana przez personel, przez kolegów i koleżanki tak naprawdę, łatwiej się współpracuje. Natomiast zdarza się, i to też jest częste zjawisko, które ma miejsce nie tylko w szpitalach, ale chyba w każdym systemie, w którym jest psycholog zatrudniony, że troszeczkę się oczekuje od psychologa, że ma takie magiczne moce i pójdzie i coś naprawi. Na przykład taka prośba bardzo często pani Olu, pani psycholog, pani, gdyby pani mogła porozmawiać z pacjentką, bo ona się boi przed operacją. A no tak naprawdę to, że się boi przed operacją, jest naturalną i normalną reakcją tej pacjentki. Z mojego doświadczenia wynika, że model współpracy z psychologiem bardzo się zmienił na przestrzeni tych praktycznie dwudziestu lat. I jednak psycholog w tej chwili jest traktowany jako równorzędny specjalista. Oczywiście zawsze zdarzą się czy sytuacje, czy miejsca, w których tak nie jest, ale myślę, że to jest bardzo ważne, że personel medyczny nie traktuje już psychologa jako pana albo pani do pogadania, żeby pójść i pogadać z pacjentem, żeby pacjent nie płakał, żeby się nie bał, prawda? Co wiemy doskonale, że jest nierealne, dlatego że lęk jest całkowicie naturalną i normalną reakcją w sytuacji, kiedy pacjent oczekuje na poważny zabieg. Natomiast nie jesteśmy takim człowiekiem do zadań specjalnych tylko i wyłącznie. Nie jesteśmy tylko i wyłącznie na przykład diagnostą, który ma określić, na ile objawy, z którymi boryka się pacjent, mają też podłoże psychiczne, tak? Czy na ile mamy do czynienia z tak zwaną psychosomatyką. My jesteśmy w tej chwili traktowani jako równorzędni partnerzy w procesie leczenia i lekarze i pozostali członkowie personelu medycznego widzą tą zależność, że nie mamy rozdziału takiego, że jest ciało i psychika. Człowiek jest jednością i tak naprawdę, żeby pacjent czuł się dobrze i leczył się lepiej i e, współpracował z personelem medycznym, niezwykle ważne jest to, żeby w zespole tym był psycholog, który będzie wspierał też tak naprawdę jego część emocjonalną i związaną z całym jego funkcjonowaniem psychicznym, bo im lepiej pacjent się czuje psychicznie, im lepsza jakość jego funkcjonowania, tym większa szansa na to, że będzie on efektywnie się leczył. A przecież wszyscy tak naprawdę gramy do jednej bramki w szpitalu, bo naszym głównym celem jest to, żeby pacjent wyszedł z tego szpitala zdrowy. Warto też pamiętać, jeżeli mówimy o rolach psychologa, że te role są poniekąd, czy może nawet bym powiedziała nie tyle rolach, ile zadaniach psychologa, są poniekąd warunkowane specyfiką oddziału, specyfiką pobytu pacjenta i specyfiką schorzenia. Bo tak naprawdę trochę inaczej będzie pracował psycholog, który jest zatrudniony na oddziale pediatrycznym, gdzie pracuje się z dzieciakami i pracuje się z rodzinami, a inne zadania będzie miał psycholog, psycholog kliniczny, zatrudniony na oddziale geriatrycznym, gdzie jednak ten aspekt diagnostyczny jest niezwykle ważny, ale również inaczej się pracuje z pacjentem na przykład z demencją, a inaczej z pięciolatkiem, którego, który jest rozpierany przez energię. I o tym warto pamiętać też, jeżeli zastanawiamy się, czy w ogóle szpital na przykład byłby miejscem dla mnie na moją aktywność zawodową, z jakim pacjentem chciałabym pracować, czy jest to pacjent starszy, czy jest to pacjent młodszy, jak i również myślę, że długość pobytu pacjenta na oddziale, ona też warunkuje naszą pracę, bo zupełnie inaczej będziemy pracowali chociażby na oddziale ortopedycznym, czy na oddziale chirurgii ogólnej, a zupełnie inaczej na przykład na oddziałach, gdzie chorób przewlekłych, na oddziale chociażby chorób reumatycznych, gdzie pacjenci wracają, gdzie borykają się nie tyle tak jak na przykład osoba na oddziale ortopedycznym, gdzie na przykład doszło do złamania kończyny, rzeczywiście wiąże się to z pewnym kryzysem, ale jest duża szansa, że leczenie przyniesie całkowitą, całkowity powrót do zdrowia i do poprzednich aktywności. Zupełnie inaczej będziemy pracować z pacjentem, który do nas wraca, który cierpi na przewlekłe schorzenia, które być może zabiorą mu coraz większy fragment jego samodzielności. Także to trzeba mieć na uwadze. Tak naprawdę, no można powiedzieć tak, no, najgorszą rzeczą, jaką by można było wymyśleć, to jakieś stabilne reguły, które regulują pracę psychologa. Naszym ogromnym atutem jest nasza wrażliwość, empatia i umiejętność dostosowania się do historii człowieka, z którym my się spotykamy i do jego indywidualnych preferencji. Pomoc osobie, która przeżywa kryzys, w mojej opinii jest jedną z trudniejszych aktywności psychologa, ponieważ my sami tak naprawdę dotykamy takiego trudnego dla nas kawałka naszej bezradności.
Natomiast mamy do tego narzędzia. Próbując w jakiś sposób zdefiniować, czy określić, czy opisać rozmowę z osobą w kryzysie, um, można dokonać pewnego rodzaju a, takiego podziału. E, praca z osobą w kryzysie e, to praca, która dzieli się na takie dwa etapy. W pierwszym etapie pracy przeważa taka nasza umiejętność słuchania nad działaniem. My jesteśmy w tym momencie, kiedy spotykamy osobę w kryzysie, która na przykład dowiedziała się, że um, o trudnej diagnozie dla siebie, której nagle w przeciągu kilku momentów e, zmienia się całkowicie życie. Um, dla tej osoby jesteśmy przede wszystkim w tym momencie osobą, która jest. Jest, słucha, słucha cierpliwie, e, która ma dużo w sobie empatii i po prostu daje możliwość porozmawiania o tym wszystkim, co jest trudne, o obawach, o lękach, o niezgodzie, o złości, która towarzyszy bardzo często trudnej chociażby diagnozie. I czasami, jak jeszcze pamiętam swoje, zwłaszcza pierwsze kroki w szpitalach, to pamiętam, że lekarze na przykład mówili, no a co pani takiego robi? A no po prostu pani idzie i słucha. To jest niezwykle duża umiejętność i to jest niezwykle wielka praca, tak naprawdę być z drugim człowiekiem, który przeżywa bardzo trudne momenty w swoim życiu. Dlaczego to jest ważne, ta nasza umiejętność słuchania w kontakcie z pacjentem, który przeżywa kryzys? W momencie, kiedy przeżywamy kryzys, bardzo często nie mamy, do, nie mamy kontaktu, czy nie mamy możliwości dotarcia do naszych zasobów, czy do tak, nie mamy umiejętności bardziej racjonalnej oceny sytuacji, w jakiej się znajdujemy. Jeżeli dowiaduję się coś bardzo trudnego, na przykład o swoim stanie zdrowia, że w tej chwili muszę zarzucić wszystkie plany, które miałam gdzieś tam w głowie, większość swoich aktywności, że na przykład muszę iść do szpitala, pod, poddać się trudnej, ratującej być może życie operacji, później, które, dalsze leczenie jest związane również z pobytami w szpitalu, to można powiedzieć, że cały mój świat się w tym momencie zawala. I trudno mi jest myśleć w takich bardziej realnych kategoriach, a nie daj Boże jeszcze myśleć optymistycznie. Um, jest to wynik bardzo dużego nakładu emocji tak naprawdę. To emocje poniekąd zawężają naszą percepcję poznawczą i zawężają nasze rozumienie sytuacji. Jeżeli psycholog jest, jest obecny, rozmawia, e, pozwala na e, to, żeby pacjent mówił szczerze o tym, co przeżywa, to przywraca, taka rozmowa przywraca pewną równowagę.
Dzięki temu takie, można powiedzieć, czarne okulary, które pacjent zakłada w momencie, kiedy zupełnie nieświadomie zakłada, w momencie, kiedy dowiaduje się trudnych rzeczy, te czarne okulary, tak jak już mówiłam, są związane z tym bardzo silnym napięciem emocjonalnym. My, będąc z nim i słuchając go, pozwalamy mu zdjąć te czarne okulary. Wtedy on ma dostęp do tego, co jest i bardziej realne, ale też co jest związane z nadzieją, do swoich zasobów. Dzięki temu, że ma dostęp do tego, co jest jego zasobem, potrafi z jednej strony, i to jest drugi etap naszej pracy z pacjentem w kryzysie, potrafi zbudować drogę, która będzie jego własną drogą, drogę, w której on się jakoś odnajdzie i będzie ta droga uwzględniała zarówno jego życie, jak i na przykład też proces leczenia. On będzie miał dostęp do tego, co przez emocje poniekąd zostało ukryte, czyli dostęp do swoich zasobów. Jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że samodzielnie poradzi sobie z tą sytuacją trudną, a my będziemy, można powiedzieć, tylko taką osobą, która gdzieś jest z boku w razie W i trzyma go ewentualnie za rękę, jeżeli uzna, że jest mu do tego ta nasza aktywność potrzebna. Reasumując, nasza praca z osobą w kryzysie to z jednej strony nasze aktywne słuchanie i bycie, takie jak ja to nazywam, przytomne bycie z pacjentem. Z drugiej strony pomoc mu w projektowaniu jego własnej drogi, która będzie uwzględniała zarówno jego cele osobiste, ale też te cele, które związane są z leczeniem. Naszą rolą w pracy z osobą w kryzysie jest pomoc, ale taka też przytomna pomoc, ponieważ tak naprawdę droga do zdrowienia, czy droga przechodzenia przez chorobę, to jest droga, którą indywidualnie nasz pacjent skonstruuje dla siebie. I im więcej jego aktywności, tym większa szansa na to, że tej drogi będzie się trzymał i ta droga będzie dla niego najlepsza. Także my jesteśmy troszeczkę, oczywiście to zależy od etapu pracy, ale to już mówię, to już zapraszam na wykład. Natomiast jesteśmy takim, bym powiedziała, dobrym duchem, który towarzyszy w tym trudnym momencie i pozwala mówić o rzeczach, o których być może przy innej osobie by się nie mówiło. Bo taka jest prawda, że kiedy ja choruję, to też chronię, chronię moją rodzinę. Nie mówię im o wielu rzeczach, nie mówię o swoich emocjach. Czasami gram osobę, która jest odważniejsza, bardziej wytrzymała i być może właśnie osoba psychologa jest jedyną osobą, przy której można powiedzieć też o tym, że na przykład się boję albo że czuję się słabo. Mamy niezwykle ważną rolę w pracy z pacjentami na oddziałach somatycznych. Coraz więcej się o tym mówi.
Coraz częściej wymogiem N F Z u przy kontraktowaniu usług medycznych jest wymóg zatrudnienia psychologa na oddziale. Jest to niezwykle ciekawa praca i być może część z naszych absolwentów, naszych studiów psychologicznych na W S B N L U zdecyduje się na taką pracę. Dziękuję.